<clears throat> Dobry wieczór. Gratuluję drużynie gospodarzy zwycięstwa jeden zero. Na pewno, na pewno nie tak chcielibyśmy, żeby się ten mecz zakończył. <clears throat> Mecz pod kontrolą. Wiedzieliśmy, jakie są atuty drużyny Chojniczanki i wydawało nam się poza ostatnim kwadransem pierwszej połowy, gdzie troszeczkę daliśmy się zdominować, ale skorygowaliśmy pewne, pewne rzeczy na drugą połowę i po kilku minutach w drugiej lekkiego chaosu wydawało się, że gra jest naprawdę uporządkowana i zaczniemy być coraz groźniejsi. Niestety z takiej jednej z y, sytuacji nadzialiśmy się na kontratak, <clears throat> gdzie zostawiliśmy za dużo miejsca Sabali, który w pierwszym tempie jeszcze nie zdobył gola, bo Martin obronił, ale y, piłka spadła mu idealnie pod nogi na dobitkę i wpadło na jeden zero. Akurat był to moment, w którym wydawało nam się, że gra jest pod kontrolą. Bardzo złe emocje w tej chwili na pewno u chłopaków, natomiast nam nie pozostaje nic innego w tej sytuacji, jak znowu czekać na wyniki na innych stadionach i cokolwiek się nie wydarzy, grać do końca z podniesioną głową, dlatego że nigdy byśmy sobie nie wybaczyli, że zajmiemy na przykład miejsce, które obojętnie przy, przy jakiejkolwiek, jakichkolwiek, jakichkolwiek problemach licencyjnych drużyn, które, które mogą mieć problemy w, w następnym sezonie, bo już coraz głośniej o pewnych rzeczach się mówi, ale nie chcemy o tym myśleć, żeby, żeby nam jakiegoś punkta czy dwóch brakło. No, jesteśmy w bardzo ciężkiej sytuacji na pewno, a dzisiaj, dzisiaj, e, znaczy generalnie cały tydzień było widać, że jesteśmy w zespole jeszcze piętno meczu z Hutnikiem, gdzie byliśmy zespołem lepszym, dominowaliśmy, mieliśmy swoje sytuacje i przegrywamy mecz jeden zero, którego nie mamy prawa przegrać. No niestety no nie da się tak łatwo powtórzyć takiego meczu i, i dzisiaj momentami no było widać, że ten zespół przemodelowany, bo, bo doszedł, doszła nam kontuzja Mikołaja Kwietniewskiego, doszło, doszła nam absencja też z naszego etatowego młodzieżowca za kartki, nie grał dzisiaj Piotrek Kowalik i ten zespół na dzisiejszy mecz musiał być troszeczkę przemodelowany. Czy to się odbiło na jakości, to już kwestia analizy, na pewno na chłodno, natomiast na gorąco powiem, że nie wszystko jeszcze jest zakopane, nie wszystko stracone i, i, i powiedziałem tak zawodnikom w szatni, że właśnie tego typu emocje, wyjść z takich ciężkich, negatywnych emocji, z takiego zawodu, z takiego żalu, wyjść, stanąć na nogi i, i tą końcówkę tej rundy zagrać naprawdę dobrze, cokolwiek się nie wydarzy i na pewno przede wszystkim oni wyjdą dużo mocniejsi niż, niż teraz są po tym meczu, bo naprawdę nie jest łatwo wejść do szatni po takim meczu.
Już mogę powiedzieć, po takim meczu było trochę dramaturgii. Wygraliśmy jeden zero. Na pewno jest troszkę niedosytu, bo stworzyliśmy bardzo dużo sytuacji. Chłopacy bardzo dobrze się prezentowali i ten mecz mogliśmy zamknąć o wiele, o wiele szybciej. A tak trochę nerwówki do, do samego końca, ale cieszymy się z tych trzech punktów, bo były nam bardzo potrzebne i zostało kilka tych meczów. Wiemy, jaki mamy cel. Postawiliśmy sobie walkę o awans i na pewno to zwycięstwo przybliża nas do tego celu.